Czołem ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z This War of Mine. Kontynuujemy sobie naszą grę i lecimy tak naprawdę do końca. Słyszałem, że przed nami już naprawdę nie zostało zbyt wiele tego wszystkiego. Jesteśmy jedynie głodni, jedzenia trochę mamy. Gdzie jest Bruno? Tu jest Bruno. Weź no tutaj. Ogarnij nam troszkę jedzenia. Ogarniemy sobie jedzenie i myślę, że będzie git. Mam jeszcze 10 puszek, powinno nam wystarczyć. Ale nie mamy wody. Oj. <laughs> No, to może być problem jednak. Więcej statusów się nie dało? Zmęczona, smutna, lekko ranna, lekko chora, bardzo głodna. Oj, Katia, co z tobą się tutaj stało dzisiaj? To jest moje pytanie. Dobra, Bruno. Ugotuj tutaj w takim razie dwie zupy. Dwa gulasze czy coś. To chyba gulasze są, co nie? Standardowe, duże, fajne posiłki. Od razu sobie zjedz. Przecież ty jesteś tylko głodny? No to nie, to nie jedz. Skoro jesteś tylko głodny. A no tak, bo wyście się jakoś kiedyś rozregulowali z tym jedzeniem. To dlatego, że ty byłeś załamany. No właśnie, ty byłeś załamany, to dlatego tak wyszło. Nie no, to jedno z nas w takim razie sobie dziabnie puszkę. Tak się tutaj ustawcie z tym. Katia, leć, leć tu. Ty sobie weźmiesz zioła, leki ziołowe i no w ogóle alkohol mamy. No, czy warto? Ne. Od czego ty jesteś tak bardzo chora? 14 stopni, nie ma aż tak zimno, więc na spokojnie powinniśmy się tutaj wyrabiać. Ciężko ranny, no wszyscy tutaj jakoś ciężko ranni, coś nie tak. Ty musisz sobie na pewno zjeść. Zjedz sobie. Lekko ranna. I zmęczona. I do spania. Jesteś ciężko ranny. Leków nadal nie mamy, w sensie bandaży. Bandaże bardzo by się przydały, a to te w ogóle lecznicze tutaj rzeczy nam totalnie nie pykły. Czy ja mogę sprawdzić jeszcze raz w ogóle, co myśmy tu mieli tak naprawdę?
No, ogrom części, żeby to ulepszyć, nawet moździerz tutaj. Tutaj też kolejne części. Zanim cokolwiek by w tym urosło, to minie ogrom czasu. Gdzie ty idziesz? No to w ogóle jeszcze jedzenie nam się robi. No i tutaj woda. Wiesz co? Aha, tutaj. Dobra, ty jesteś na nogach. Chodź tu, leć. Od razu nastawisz kolejną wodę. Chociaż czy będzie potrzebna? Ja zrobię tak na wszelki wypadek. Mam wrażenie, że jeszcze się może przydać. I to będzie koniec tego dnia. Może do szpitala się wybierzemy? Tylko co ja w tym szpitalu potrzebowałem? Chyba łomu. Czy piły? A może tego i tego? Marin, weź no, stoń i zobacz. No, tylko że zanim ty się tam doczłapiesz. No, <laughs> ty jesteś ciężko ranny. Mogliby nas wyleczyć w tym szpitalu czy coś. Bandaże. Interesują nas bardzo bandaże. Królestwo za bandaże. To nie był ten warsztat. Tu było chyba robienie pił. Jedna część broni potrzebna? O, serio? Dobra, zrób wytrych. Zrób wytrych, pójdziemy do szpitala. Dobra, koniec dnia. Noc. Cel, szpital, leki niewiele, ale mam nadal nadzieję na te bandaże. Teraz tak, kto idzie? Ty jesteś chyba najlepiej z nas gotowa na to. Trzech ciężko rannych, no ja nie mogę. Jesteś tylko ten i ty jeszcze możesz czuwać. Warto, żebyście jednak łazili, siedzieli z bronią i czekali na nadchodzące problemy. Zabierzemy takie rzeczy ze sobą, no i szukamy zapasów. Witam szanowną panią. Sugeruję nie rozrabiać. Dobrze. Nie będę rozrabiał. Postaram się przynajmniej. Tak, tu była piła. Aj.
Co my tu mamy? Czy tu były bandaże? Niestety nie. O, no, piły mi brakuje jak normalnie ręki. Może lekarze na sprzedaż będą mieli jakiś bandaż? Aha, bo tu się przedostać nie da? Tu były jeszcze jedne schody, więc na dół. Proszę, żeby lekarze mieli tutaj bandaż. O, właśnie tak. Tu jest medyk jakiś. Tu, halo. Nie potrzebuję pani... Co? Serio? Gdybym wiedział, to bym tu jako Bruno przyszedł, albo jako ktoś inny. O, tu jest wymiana handlowa. Masz bandaż? No serio? W szpitalu bandaży nie... Oś, idź ty. Cię pieprznę normalnie tym. Proszę nie... Dobra. Bo wciągnąłem łom. On się tu chyba przestraszył mnie lekko, mam wrażenie. Zajrzyjmy tu. Nie, dobra, nie zaglądajmy może. A to może tu coś? Dobra, wiecie co? Skoro ci lekarze potrafią nas ogarnąć, to ja może tu jeszcze raz wrócę, tylko jako osoba ciężko ranna. I to wydaje mi się być lepsze rozwiązanie. No trochę tutaj niepotrzebnie lazłem, ale no. Trudno. Mam nadzieję, że wszyscy żyją, że wszystko w porządku. Chyba obyło się bez ataku. No, trochę zmarnowana noc. A jednak. Pełno amunicji wystrzeliwujemy, żeby ich odgonić. Zostało nam tylko 5 sztuk. Czy ktoś jest bardzo głodny? Ty jesteś bardzo głodny. Bo... Jak was tutaj przywrócić znowu do stanu regularności? Wiesz co, ugotuj. Ugotuj akurat ostatnie warzywka. Niech będzie. I to jest mięsko. Weź je.
I teraz tak. Chyba Pawłem? Mhm. Pawłem pójdziemy. Obczaić ten szpital jeszcze raz. Dobra, i się połóż czy coś. Ciężka sytuacja, nie powiem. Może handlarz jakiś taktyczny przyniesie nam coś. Może mam alkohol na sprzedaż? Przydałoby się. Dobra. Koniec dnia. Nie wiem, o której handlarz przychodzi, więc to jest problem. On chyba... Poczekamy jeszcze chwilę. Poczekamy chwilę, jakby miał przyjść. Ty dalej jesteś lekko chora? Nie, już nie jesteś. Jeszcze czekamy do 10:00, może o 10:00 się zjawi. O, proszę bardzo. Ale mam wyczucie. Czy masz bandaż? Masz, masz, masz. No masz, o masz. Masz tu co? Nie, wodę oddaj. Chciałbym bandaż, łopata mi się już nie przyda, świetnie umowa stoi. Chyba sobie żartujesz, a nie żartuję sobie. Mówię bardzo poważnie. Trzymaj nóż. Nic z tego. Książka. Na to umowa stoi. Jak to... O! No proszę. O kostkę cukru będziesz się bił na człowieku. Dobra, zgoda. Odejdź. Nie potrzebuję cię więcej. Okej. Dobra, czyli. Paweł, wracaj tu. Nie skończyłem z tobą jeszcze. No właśnie. Marin jest taką dodatkową postacią. Jego chyba w drugiej kolejności będę tutaj starał się utrzymać przy życiu. Najważniejszymi dla mnie postaciami, no powiedzmy, są właśnie Paweł i Bruno i Katia. Więc wy się tutaj pobandażujcie. A jako Marin pójdziemy do szpitala. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy pomogą nam w tym szpitalu, czy nie pomogą. Dobra, koniec dnia. I teraz tak, Marin. Idziesz? Co z całą resztą? Katia może czuwać.
Niech tylko Katia czuwa. Przygotuj się w szpitalu. Nie wiem, ten śnieg w ogóle nie wiadomo po co. Nie bierzemy nic. Mam nadzieję, że leczenie nic nie kosztuje. Chociaż mogłem wziąć tak w razie czego. Dobra, teraz pytanie, gdzie jest ten medyk? Może tu na górze być. Witam szanownego pana, sugeruję nie robić niczego głupiego, okej? Hehe, nie rozrabiaj. Nie, nie, spokojnie, ja tu tylko do pana doktora umówiony na wizytę. O dziwo, jakoś wyjątkowo bez kolejek. Dobra. Tutaj pan doktor? Gdzie jest pan doktor, no? Pan doktor się zgubił. Ewidentnie. Tutaj? Nie? Jak to nie wiesz, jak tam dotrzeć? Po schodach. Gościu, po schodach. Też szpital, a windy nie ma? A kurczę, też mi szpital. Czy tutaj jest doktor? Halo? A, tak nie za bardzo. Dobra, wróć. Wracaj, wracaj. O, tu chyba? O nie, tylko ten dziadek przeszedł. Gdzie jest? Tu jest, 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 jest. Świetnie. Tak to on? Tak to on. Nie wygląda pan dobrze. Tak, wyglądam bardzo źle. Opatrzony, dobrze. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Czy ktoś mnie wzywał? Być może. Mówisz mi, no, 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 ty tylko tutaj stoisz i ostrzegasz. Nic więcej. Dobra, jesteśmy opatrzeni. Zawsze coś. Fajnie wiedzieć, że w szpitalu jest taka mechanika i można sobie z tego korzystać. Jak jesteśmy ranni albo ciężko ranni, możemy tutaj przyjść i się połatać. Zawsze coś w końcu.
A, kolejny atak. Kolejne 4 amunicje. Nikt nie oberwał? Mam nadzieję. Bardzo zmęczona. To musiałabyś iść spać najlepiej. Bardzo głodny. No to już zaczynamy jeść powoli puszki. Chociaż nie, dziś chyba odpuścimy to jedzenie, co? Odpuśćmy dzisiaj to jedzenie. Jutro się najemy, a teraz akurat zrobimy taki szybki dzień bardzo. Koniec dnia. I teraz tak, nigdzie nie idziemy. Ty jesteś bardzo zmęczona, więc śpisz. Ty jesteś zaledwie ranny, czuwasz. I ty czuwasz. Amunicji też już nie mamy, więc jest trochę lipa. Zostajemy w domu. 42 dzień. Kolejny atak. Bruno ma paskudne rano. Znowu ciężko ranni. Oh my god. No, jest nie najlepiej, bym powiedział. Co? O nie! Załamał się. Co za człowiek. I co, będziesz stał nad tą kuchenką? Pewnie tak. No Marin, ja cię proszę, napij się. Nie? A idź ty. Dobra, idźcie się najeść. Wszyscy, którzy mogą. Tu, tu, tu. Katia, ugotujesz może? Albo coś? A pału nie ma? No serio? Zrób to z książki. Możesz w sumie teraz coś ugotować. Już nie będziemy takich posiłków chyba robić, tak mi się wydaje. Aczkolwiek i tak chyba warto, żeby Bruno to zrobił. Kto jeszcze jest głodny? Ty jesteś głodny. No dobra. Więc ugotujemy. Specjalnie dla ciebie. 18 stopni, kurczę, ciepło jest. Fajnie ciepło, przyjemnie. Dobra, ty możesz już sobie iść. I tak mi się wydaje, że będziemy po prostu nic tylko biegać do tego szpitala teraz już do samego końca. Jak oni chodzą. Najgorzej z tym, bo on jest bardzo głodny, nie jadł 2 dni na tym stanie. Jest załamany, więc nie zrobi nic.
Moment, ja byłem jako... Kim ja byłem w tym szpitalu? Jako Marine, prawda? Co on zrobił, że znowu ten... Że znowu jest ciężko ranny i nic się nie da z tym zrobić. O ludzie, co ja z wami mam? Koniec dnia. Idziemy do szpitala, jak zwykle. Teraz tak. Idzie Bruno. Jesteś załamany, możesz tylko spać. Ty czuwasz. Ty śpisz. I no, zostajemy. No. A nie, moment. Nie, ty idziesz. Ty idziesz do szpitala, tak. Ty śpisz, ty śpisz, ty czuwasz, ty idziesz do szpitala. Idziemy. Dobra, myślę, że ten odcinek akurat będzie trochę dłuższy. Słyszałem, że podobno ta gra ma 45 dni. Zobaczymy. Chociaż... Który to jest dzień? To ostatnie 2 dni na ostatni odcinek? Możliwe, że można by to tak rozwiązać. Dobra, powiedzmy, że to jest ostatni dzień, ostatnia noc na dziś. Gdzie jest pan doktor? Znowu nie wiadomo. Na pewno nie tu. Na dół. Lecimy na dół w takim razie. Tam się ktoś modli. O, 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 pan doktor. Mhm. Te. Mogłem wykorzystywać to akurat trochę bardziej. No widzę, że oni tu mogą nas opatrywać non-stop. A nie korzystałem z tego non-stop. Ale to każdą noc musiałbym już w sumie łazić do tego szpitala. Nie za bardzo nas na to stać. Dzień 43. Wszyscy żyją? Nic nie masz, przynajmniej opatrzony jesteś. Tak, macie paskudne rany. Jesteś już tylko lekko ranny, więc jest naprawdę git. Jest git. I w tym momencie wydaje mi się, że dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej, hej!